Gdy wpłaciłam ostatnią ratę kredytu hipotecznego, ekran telefonu zaświecił się na zielono, saldo, 0,00 złotego. 5 lat. 60 miesięcy wyrzeczeń. Życie zawieszone między rachunkami a nadzieją, że któregoś dnia zostanę dostrzeżona. Nie kupiłam sobie nawet porządnej pary butów od 2 lat. Każda złotówka była przeznaczona na spłatę domu moich rodziców, tego wymarzonego, nowoczesnego, pełnego światła i ciszy, który znajdował się zaledwie 3 ulice od mojego miejsca pracy w centrum Warszawy. Zamiast podróży, prezentów, zamiast spełniania własnych marzeń, wybierałam rodzinę. Robiłam to z potrzeby serca. Bo dom rodzinny, w którym dorastałam, rozpadał się. Dosłownie, tynk odpadał ze ścian, dach przeciekał, a kaloryfery huczały głośniej niż rozmowy przy stole. Moja matka, Halina, powtarzała wtedy z nieudawaną rezygnacją, może kiedyś się coś zmieni. Więc się zmieniło, dzięki mnie. To było moje podziękowanie za wychowanie, za to, że przynajmniej miałam dach nad głową. Nie pytałam o wdzięczność. Nie oczekiwałam oklasków. Ale nigdy nie przyszło mi do głowy, że któregoś dnia cała ta ofiara zostanie wymazana jednym zdaniem. Była niedziela. Wiosna dopiero zaczynała rozkwitać, a zapach bezetu unosił się w powietrzu. Siedziałam na tarasie nowego domu moich rodziców, trzymając filiżankę kawy. Matka kroiła ciasto drożdżowe, ojciec Janusz podlewał pelargonie. Wszystko wyglądało jak scena z katalogu, ciepłe światło, rodzinna atmosfera, dom z katalogu Ikea. I wtedy, bez żadnej zapowiedzi, bez choćby śladu napięcia, moja matka odłożyła nóż i powiedziała. Oddaliśmy dom Kindze. Zamarłam. Początkowo nie zrozumiałam. Być może to żart. Może jakieś nieporozumienie. Dom? Powtórzyłam. Tak, dodał ojciec z pozornym spokojem. Kinga wychodzi za mąż. Potrzebuje miejsca, gdzie będzie mogła zacząć swoje życie. W tej chwili czas się zatrzymał. Czułam, jak gorąca kawa stygnie w mojej dłoni. Ciasto pachniało jeszcze świeżo, ale w ustach miałam smak metalu. Wszystko, co widziałam, słońce, kwiaty, nawet dźwięk ptaków, zbladło. Mój świat się zatrzymał, a oni mówili dalej, jakby rozmawiali o nowej zasłonie, nie o zdradzie. Nie krzyczałam. Nie płakałam. Tylko odłożyłam filiżankę i spojrzałam na matkę. A ona nie odwróciła wzroku. Patrzyła na mnie z czymś, co wyglądało jak ulga. Wtedy zrozumiałam, to nie była nagła decyzja. To była decyzja przygotowywana miesiącami. Może nawet latami. A ja byłam tylko środkiem do celu. Kinga, moja młodsza siostra, była zawsze tą delikatną.
Piękna, zgrabna, z włosami jak z reklamy szamponu i głosem miękkim jak puk. Miała trudności w szkole, ale przecież była artystyczna. Zmieniała chłopaków jak rękawiczki, ale przecież szukała siebie. I w tym wszystkim była zawsze broniona, chroniona i chwalona. Przeze mnie też. Ja byłam inna. Zorganizowana. Cicha. Efektywna. Zawsze tam, gdzie trzeba, ale nigdy tam, gdzie widać. Bez skarg. Bez potrzeb. I to właśnie ja, nie ona, płaciłam każdy grosz za ten dom. Zaczęłam rozglądać się po salonie. Meble, które sama wybrałam. Stół, który sama montowałam. Zasłony, które szyłam ręcznie, żeby pasowały do koloru ścian. Nawet czajnik w kuchni kupiłam ja. A teraz wszystko to należało do mojej siostry. Mojej matki. Mojego ojca. Tylko nie do mnie. Powiedzieli mi, że to była decyzja dla dobra rodziny. Że przecież mam swoje życie. Że nie potrzebuję tego domu. Jesteś silna, Magdo. Poradzisz sobie. Kropka. Powiedział mój ojciec, jakby właśnie wypowiedział słowa błogosławieństwa. Wtedy zrozumiałam coś, czego nie chciałam widzieć przez lata. W tej rodzinie silni są po to, by ich wykorzystać. Nie odpowiedziałam nic. Wstałam. Wzięłam torebkę. Uśmiechnęłam się. Macie rację, powiedziałam łagodnie. Poradzę sobie. Kropka. Wyszłam, zostawiając za sobą zapach ciasta drożdżowego, które nagle pachniało jak zdrada. Ale jeszcze tego dnia podjęłam decyzję. Jedną, która zmieni wszystko. Tego wieczoru spakowałam się do mojego mieszkania. A następnego dnia złożyłam wniosek, który był początkiem końca tej relacji. Ale zanim wszystko się rozpadło, zostawiłam im coś. Jeden szczegół. Jeden cichy komunikat. Chcesz wiedzieć, co to było? Wszystko zaczęło się od jednego koperty. Byłam córką, która nigdy nie potrzebowała niczego. Nie dlatego, że nie miałam potrzeb, ale dlatego, że nauczyłam się ich nie wyrażać. Od dzieciństwa w naszym domu panowała prosta zasada: Kinga płacze, świat się zatrzymuje. Magda milczy, wszyscy oddychają z ulgą. Było to dla mnie naturalne, dopóki nie zrozumiałam, że cisza może być bronią, ale również więzieniem. Kinga była piękna. Nawet jako dziecko miała coś w sobie, urok, który przyciągał spojrzenia. Wystarczyło jedno westchnienie, jeden delikatny uśmiech, by ojciec Janusz rzucił wszystko i pobiegł do sklepu po kolejną lalkę. Gdy miała gorączkę, świat stawał w miejscu. Gdy miała złamane serce, nasza matka potrafiła płakać razem z nią, jakby to był koniec świata. A ja? Ja byłam tą, która przynosiła termometr. Tą, która gotowała herbatę z maliną.
Tą, która nie zadawała pytań i zawsze była obok, choć nikt tego nie zauważał. Pamiętam Boże Narodzenie sprzed kilku lat. Pracowałam wtedy w dwóch miejscach naraz, żeby zebrać pierwsze wpłaty na dom rodziców. Mimo zmęczenia, kupiłam mamie piękny wełniany płaszcz, szary, elegancki, wybrany z największą starannością. Kosztował mnie tygodniówkę. Włożyłam go do pudełka, owinęłam czerwonym papierem, dodałam karteczkę z napisem: dla najcieplejszego serca w zimny czas. Mama otworzyła prezent i uśmiechnęła się uprzejmie. Podziękowała, po czym odłożyła płaszcz na wieszak. Bez słowa więcej. Tymczasem Kinga, która przyszła spóźniona z nowym chłopakiem i przyniosła tanie czekoladki w plastiku, otrzymała łzy wzruszenia, uścisk i zdjęcie wspólne z prezentem, które trafiło na Facebooka. Zrozumiałam wtedy, że nie chodzi o wartość rzeczy. Chodziło o wartość gestu, ale tylko wtedy, gdy pochodził od tej właściwej córki. W miarę jak lata mijały, a dom rodziców przechodził kolejne etapy renowacji, dach, podłogi, ogrzewanie, nowe meble, mój wysiłek stawał się coraz bardziej niewidzialny. Każdy przelew był niewidoczny. Każda decyzja finansowa traktowana jako naturalna. Moje imię nigdy nie padło przy wspólnych obiadach, gdy chwalili się postępem prac. Pewnego dnia postanowiłam stworzyć coś formalnego, symboliczny dokument, który nazywałam listem intencyjnym. Była to umowa, prosta, spisana moją ręką, w której opisałam, że zobowiązuję się pokrywać koszty domu, że nie oczekuję zwrotu, ale że dom ten ma być bezpiecznym miejscem dla rodziców, nie prezentem dla kogokolwiek innego. Włożyłam list do koperty i przekazałam osobiście matce. Poprosiłam, by przeczytała i zachowała. Uśmiechnęła się łagodnie, jakby nie zrozumiała sensu, i włożyła kopertę do szuflady. 2 lata później, kiedy wszystko już runęło, otworzyłam tę samą szufladę. Koperta była nietknięta. Zaczęłam rozumieć, że nie byłam częścią rodziny, byłam jej funkcją. Wygodną, cichą, pomocną. Moja obecność była doceniana tylko wtedy, gdy była potrzebna. Moja nieobecność była niezauważalna. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz ktoś z mojej rodziny zapytał, a co u ciebie, Magdo? Nie z grzeczności, ale naprawdę. Kiedy rodzice oznajmili, że przekazali dom Kindze, coś we mnie pękło, ale nie krzykiem. Pękło jak szyba, bez dźwięku, bez rozprysku, cicho, ale nieodwracalnie. Przez kilka tygodni chodziłam po mieszkaniu bez celu. Jadłam, spałam, pracowałam, ale jakbym istniała w zawieszeniu. Coś we mnie próbowało zrozumieć, racjonalizować. Ale im dłużej analizowałam, tym bardziej widziałam, że to nie była pomyłka. To był świadomy wybór. Wybrali Kingę. A mnie przeliczyli. Aż pewnego dnia odebrałam telefon. Głos w słuchawce należał do mojej matki. Magdo, chcieliśmy porozmawiać o twoim mieszkaniu.
Zamarłam. To był początek ich powrotu. Powrotu po więcej. Nie wiedzieli jeszcze, że tym razem znajdą coś zupełnie innego. Nie wiedzieli, że jeszcze tej samej nocy zniknę wszystko, co mogłoby ich przywitać. Nie przewidzieli, że nie czekam już na ich obecność, ale szykuję się na ich zdziwienie. Telefon zadzwonił późnym wieczorem. Numer zapisany jako mama świecił się na ekranie. Początkowo myślałam, że to pomyłka. Po wydarzeniach z ostatnich tygodni, po tym, jak dowiedziałam się, że dom, który zbudowałam z wyrzeczeń i samotności, został mi odebrany, nie spodziewałam się kontaktu. Ale odebrałam. Głos był jak zawsze łagodny, wyćwiczony przez lata tłumienia niewygodnych emocji. Magdo, chciałam porozmawiać. O twoim apartamencie. Milczałam przez chwilę. W ustach czułam suchość, a serce zaczęło bić szybciej, nie z ekscytacji, lecz z niedowierzania. MY z tatą, pomyśleliśmy, że może moglibyśmy na jakiś czas u ciebie zamieszkać. Zdanie, które wypowiedziała, zabrzmiało spokojnie, wręcz naturalnie. Jakby pytała o możliwość pożyczenia filiżanki cukru. Kinga potrzebuje prywatności, wiesz, ślub za pasem, przygotowania, a my czujemy się trochę zbędni w domu. Twój apartament ma dwa pokoje, prawda? Zanim odpowiedziałam, minęło kilka sekund. Mierzyłam się z czymś więcej niż szokiem. To była konfrontacja z prawdą, która wisiała nad moją głową od lat. Dla nich istnieję tylko wtedy, gdy jestem użyteczna. Przyjedź się jutro rano, powiedziałam cicho. Rozłączyłam się. Wstałam. Przez chwilę stałam bez ruchu w kuchni, wpatrując się w światła nocnej Warszawy. Mój apartament na ostatnim piętrze budynku w Wilanowie był dla mnie spełnieniem cichego marzenia. Nie luksusem. Azyłem. Miałam tu wszystko, czego potrzebowałam: przestrzeń, światło, samotność. Ale tej nocy coś się zmieniło. Nie chciałam być tą samą osobą, którą zawsze byłam, grzeczną, uległą, gotową do poświęceń. Nie tym razem. Zaczęłam działać. Jeszcze tej samej nocy zadzwoniłam do znajomej firmy przeprowadzkowej. Powiedziałam, potrzebuję pustego mieszkania do rana. Bez pytań, bez tłumaczeń. Meble zostały zabezpieczone, wywiezione i zmagazynowane. Na ich miejsce pozostała tylko przestrzeń, chłodna, neutralna, obca. W kuchni, na marmurowym blacie, zostawiłam jedyną rzecz, która miała znaczenie – kopertę. Była to ta sama koperta, którą lata temu przekazałam matce, z listem intencyjnym, z dowodem mojej dobrej woli i transparentności. Otworzyłam ją.
Wyciągnęłam dawny dokument. Spaliłam go. Włożyłam nowy list, napisany ręcznie, starannie, bez emocji. Litera po literze. Zdanie po zdaniu. Prawda bez żalu. Przez 5 lat ten dom był moją nadzieją. Oddaliście go komuś innemu. Ten apartament był moim milczeniem. Teraz stał się moją odpowiedzią. Jeśli nie potrafiliście mnie zauważyć, gdy was wspierałam, tym bardziej nie oczekujcie obecności, gdy już was nie potrzebuję. Zamknęłam kopertę. Położyłam ją na środku blatu. Obok postawiłam pustą filiżankę. Symbol wszystkiego, co zostało mi po tych relacjach, cisza i wspomnienie niespełnionego gestu. Nad ranem zadzwoniłam do portiera budynku, pana Tomasza. Znaliśmy się od kilku lat. Powiedziałam krótko. Jutro rano o 9:00 przyjdą moi rodzice. Nie wpuszczaj ich. Przekaż tylko to, co zostawiłam w recepcji. Rozumiem, pani Magdo. Nie pytał. Nie oceniał. Czasem najwięcej zrozumienia znajduje się tam, gdzie najmniej słów. Potem zamknęłam drzwi, klucz zostawiłam wewnątrz, a sama wyszłam tylnym wyjściem. Pociągnęłam za sobą walizkę, nie tylko z ubraniami, ale z decyzją, której nie da się cofnąć. Nie przewidzieli, że tym razem to ja zamknę drzwi i że nie będą mieli do czego wejść. Nie przypuszczali, że najgłośniejszym krzykiem może być milczenie. A kiedy stanęli pod moim apartamentem, czekał już tylko portier i koperta. Zegar w telefonie wskazywał godzina 8:59, kiedy otrzymałam powiadomienie z aplikacji. Wykryto ruch przy wejściu do budynku. Nie byłam w mieszkaniu. Byłam już gdzie indziej, w hotelowym pokoju na drugim końcu miasta, z walizką obok łóżka i kubkiem herbaty, którego nie potrafiłam dopić. Sięgnęłam po telefon i uruchomiłam transmisję z kamery monitoringu. Na ekranie zobaczyłam ich. Matka, Halina, w granatowym płaszczu, z niewielką walizką na kółkach i bukietem różowych tulipanów. Ojciec, Janusz, sztywny, spięty, w sportowej kurtce i z torbą podróżną na ramieniu. Stali przed drzwiami wejściowymi do budynku, z wyrazem pewności na twarzy. Rozmawiali z portierem. Tomasz, zgodnie z moimi instrukcjami, wyszedł z zalejgi. W dłoni trzymał kopertę, tę samą, którą zostawiłam na marmurowym blacie poprzedniej nocy. Podał ją matce z uprzejmym ukłonem. Pani Magda prosiła, by przekazać to osobiście, powiedział spokojnie.
Niestety nie będzie dziś obecna. Matka spojrzała na kopertę z zakłopotaniem, niemal jakby oczekiwała klucza, zaproszenia, instrukcji wejścia. Ojciec odebrał przesyłkę z jej rąk i otworzył ją od razu, tam, na chodniku, przed wejściem do apartamentowca. Papier był sztywny. List zapisany czarnym atramentem, kaligraficznym pismem, moim pismem. Kamera nie rejestrowała dźwięku, ale znałam na pamięć każde słowo, które przeczytali. Przez 5 lat oddawałam wszystko, co miałam. Nie prosząc, nie oczekując. Oddaliście dom, symbol mojego poświęcenia, komuś innemu. Mój apartament był jedynym miejscem, które stworzyłam dla siebie. A teraz jest również miejscem, gdzie was nie ma. Nie chodzi o zemstę. Chodzi o granicę. Ostateczną. Jeśli nie widzieliście mnie, gdy dawałam z siebie wszystko, nie zobaczycie mnie, gdy wybieram ciszę. Matka zakryła usta dłonią. Oczy miała szeroko otwarte. Początkowo myślałam, że to szok, ale po chwili zauważyłam coś więcej, niezrozumienie. Jakby nie mogła pojąć, że jej własna córka, ta silna, ta odporna, ta zawsze obecna, mogła zdobyć się na akt tak chłodnego oddalenia. Ojciec przez chwilę patrzył na list, potem złożył go starannie i włożył z powrotem do koperty. Twarz miał niewzruszoną, ale zauważyłam, jak drgnęła mu szczęka. To był jego sposób na ukrywanie emocji. Próbowali zadzwonić domofonem. Bez skutku. Tomasz spokojnie poinformował, że lokator jest nieobecny, a lokal nie jest dostępny dla odwiedzających. Matka zapytała coś, prawdopodobnie, ale kiedy wróci? Tomasz pokręcił głową. Nie wiedział. I nie musiał wiedzieć. Potem nadeszła cisza. Najpierw stali w miejscu, zaskoczeni, może zranieni. Następnie ojciec chwycił walizkę i odwrócił się w stronę wyjścia. Halina jeszcze przez chwilę patrzyła w stronę drzwi, jakby oczekując, że się otworzą. Jakby wciąż wierzyła, że wszystko to jest jakąś próbą, testem, który można zdać. Ale drzwi pozostały zamknięte. Kiedy opuścili teren budynku, Tomasz wrócił do recepcji. Kamera pokazała, jak spojrzał w stronę drzwi windy, a potem lekko skinął głową, jakby rozumiał więcej, niż powinien. Jakby powiedział bez słów. Brawo, Magdo. Tym razem to ty wyznaczyłaś warunki. Nie płakałam. Nie odczuwałam triumfu. To, co czułam, było bardziej skomplikowane. Cisza, ulga i smutek, nie za nimi, lecz za sobą. Za tą częścią mnie, która przez całe życie próbowała być wystarczająca dla ludzi, którzy nigdy nie przestali patrzeć na mnie przez pryzmat obowiązku, nie osoby. Tam, w hotelu, zapadł wieczór. Usiadłam przy biurku i otworzyłam laptopa. Znalazłam bilet. W jedną stronę.
Do miasta, którego jeszcze nie znałam, ale które, jak wierzyłam, mogło stać się moim domem. Jeszcze tego samego tygodnia przelałam pieniądze na ich nowe mieszkanie. Nie dlatego, że musiałam. Ale dlatego, że chciałam zamknąć rozdział i otworzyć nowy. I tak zaczęła się cisza, która mnie nie bolała. Cisza, która była wyborem. Ale czy naprawdę można uciec od własnej rodziny? Tego dowiedziałam się dopiero w nowym kraju, z dala od wszystkiego, co kiedyś nazywałam domem. Gdy samolot startował z lotniska Chopina, nie oglądałam się za siebie. Nie dlatego, że byłam silna. Ale dlatego, że wiedziałam, iż jeśli spojrzę wstecz, coś mnie zatrzyma. Z Warszawy do Sztokholmu to zaledwie 1,5 godziny lotu. Dla mnie to była odległość mierzona nie w kilometrach, lecz w uzdrowieniu. Nowe miasto nie znało mojego nazwiska. Moje biuro nie miało wspomnień związanych z Kindą. Moje mieszkanie nie miało historii. Każdy przedmiot, który w nim wstawiłam, był świadomym wyborem, a nie fragmentem przeszłości, którą musiałam wciąż znosić. Zaczęłam od nowa. Pracowałam jako projektantka wnętrz w szwedzkim studiu architektonicznym. Mój zespół składał się z ludzi, którzy nie wiedzieli, kim była moja matka, kim był mój ojciec, kim była Kinga. Nie wiedzieli, że przez 5 lat płaciłam raty kredytowe nie za siebie, ale za kogoś innego. Byłam czysta kartka, na której mogłam zapisać siebie na nowo. Cisza, która wcześniej bolała, tutaj stała się moim azyłem. Pewnego wieczoru, kilka miesięcy po przeprowadzce, dostałam list od matki. W formie fizycznej, nie SMS, nie e-mail. Ręcznie pisany, staranny, jakby próbowała naprawić to, czego nie dało się już naprawić. Magdo? Zrozumieliśmy. Nie do końca, może nie w pełni, ale zrozumieliśmy, że coś straciliśmy. Nie proszę cię o powrót. Nie próbuję tłumaczyć. Ale jeśli kiedyś będziesz gotowa, drzwi są otwarte. Tym razem, naprawdę. Nie odpisałam od razu. Ale coś się we mnie uspokoiło. Kilka dni później przelałam im znaczną kwotę pieniędzy. Bez podpisów, bez komentarzy. Wystarczająco, by mogli wynająć przyzwoite mieszkanie w mniejszym mieście. Było to moje ostatnie zobowiązanie, nie z poczucia winy, ale z szacunku. Do siebie. Potem przyszedł czas na pierwszą rozmowę telefoniczną. Potem drugą. Po kilku tygodniach krótką wideorozmowę z Kingą. Rozmawialiśmy. Uprzejmie. Bez żalu. Bez zbliżeń. To nie było przebaczenie. To była akceptacja. W Sztokholmie uczyłam się chodzić inaczej. Wolniej. Patrzeć ludziom w oczy. Wychodzić sama do kina. Nie czekać, aż ktoś uzna moje istnienie za wartościowe. Po raz pierwszy w życiu nie byłam czyjąś córką ani czyjąś siostrą.
Byłam tylko sobą. Kiedyś zapytała mnie koleżanka z pracy: czy utrzymujesz kontakt z rodziną? Odpowiedziałam: tak, ale z bezpiecznej odległości. Dziś wiem, że nie każda rodzina musi być domem. I że czasem, żeby naprawdę się odnaleźć, trzeba odejść daleko. Nie po to, by porzucić, ale po to, by wrócić do siebie. Nie mam żalu. Mam pamięć. Mam też coś jeszcze, kopertę, którą ocalili rodzice. W liście matka napisała, że przechowują ją nadal. Że ojciec czasem do niej zagląda. Nie wiem, czy to prawda. Nie wiem, czy to symbol skruchy, czy tylko wspomnienie. Ale wiem, że to ja ją napisałam i to ja wyznaczyłam granice. Nie planuję wracać. Ale czasem, gdy pada pierwszy śnieg w Sztokholmie, robię herbatę malinową. Tę samą, którą parzyłam Kindze, kiedy była chora. I myślę sobie, może właśnie na tym polega dorosłość. Nie na zemście, ale na spokojnym wyborze siebie.